Witam wszystkich bardzo serdecznie z boiska w Kościelcu na ulicy Szpitalnej siedemdziesiąt osiem A, gdzie na co dzień trenują zawodnicy M K S Fablok Chrzanów. Bardzo prosimy o głosy w Chrzanowskim Budżecie Obywatelskim na projekt numer osiem, w którym staramy się o remont i modernizację boiska, a także zaplecza socjalnego, w którego wchodzi całkowity remont budynku, który jest w kiepskim stanie, oraz wymianę ławek i siedzisk dla kibiców i młodzieży trenującej w naszym klubie. Obecnie trenujemy na dwóch obiektach, na Kątach na ulicy Leśnej i, i tutaj na obiekcie w Kościelcu, i przy dwustu trenujących dzieciach jest to wystarczające. Natomiast obiekt na Kątach będzie poddany rewitalizacji i bardzo potrzebujemy remontu tego obiektu, na którym tutaj dzisiaj się znajdujemy. Bardzo dziękuję. Projekt numer osiem, M K S Fablok Chrzanów.